Cześć! Z tej strony jest squareq i prawie zepsułem tą walkę, bo jakbym nie wszedł do mapy, jakbym nie dotknął tego znaku, co teraz dotknąłem, tym nie ukończył tego poziomu. Najważniejsze, że mamy to. Tak, ja specjalnie zacząłem, wiecie, nie od menu głównego, tak jak zwykle, tylko od tego właśnie poziomu, żeby tak pokazać, że wiem, jak go przejść. I po... Dobra, taki mini wstępik, co się zmieniło w łukach, to będę opowiadać, jak odkrywamy nowe tereny. Snowfield dziewięć, okej, mamy śmiesznych y, ziomków, którzy przypominają mi z tych z tego, y, z Seaside'ów, co nie? Z pierwszego Seaside'u. I oni strzelają na wprost, czy jak stoimy tutaj, to na nic nie robią. Um, okej. I no, w łukach się zmieniło to, że nie mamy już tutaj tego emeralda, czy coś tam, tego kryształu, co nie? Ja stwierdziłem, że po prostu on nie jest tego wart aż tak bardzo, jak na przykład pomnożenie naszych pocisków. Tak, jak widzicie, tych pocisków jest tutaj tak dużo teraz. Tak bardzo dużo. Dobra, w ogóle mam level, dobra, e, wszystkim zawsze ulepszyłem strength i dex, więc może się tego trzymajmy, bo póki co to działa. Może nie jakoś najlepiej, co nie, ale no działa. I strength to po prostu jest zasięg, a dex to jest, no, atak, mocniejszy atak. I no i wszystkie te toksyczne łuki zrobiłem właśnie w ten sposób, że są plus sześć bullet i minus pięćdziesiąt czasu przeładowywania, co nie? I dzięki temu właśnie mamy takie potężne łuki. I w międzyczasie też ulepszyłem sobie te Pierce Arrow. One są trochę szybsze, ja wam to pokażę. One się właśnie, od razu widać, nie, że są trochę szybsze. Może to pokażę na pierwszym levelu. Tak, one tak szybciej lecą o wiele od tych na przykład zielonych. A teraz dla porównania sobie damy zielone. No, jak widzicie, no trochę wolniej, co nie? I zobaczmy w ogóle, czy cokolwiek się nam odblokowało po odblokowaniu dwóch kolejnych poziomów w sklepie. Bo jestem ciekaw, dawno nic się nowego nie odblokowało. Okej. Mamy Double Flame sześć. W końcu, patrzcie, po ilu tutaj światach, po dwóch światach całych, odblokowuje się w końcu lepszy ognisty łuk. Czyli w końcu będę mógł zastąpić te tutaj ogniste łuki, które one są po prostu, one są niszczące. One tak niszczą niektóre levele. No i mam ten Flame jeden Arrow pięć, ten tutaj stąd, tak testowo. On też jest spoko całkiem. Ja wam zaraz pokażę, co te Flame łuki potrafią. To na Snowfieldzie dwa chyba zauważyłem najbardziej. W sensie jeszcze jest ten trzy znaki zapytania, co nie? Ale już tutaj pokażę na Snowfieldzie dwa, tak tematycznie, żeby było. Patrzcie to. Ja stoję sobie w miejscu, nie? I po prostu przesuwam się trochę w prawo, żeby uniknąć tej kuli wielkiej, żeby nas nie zmiażdżyła. I patrzcie na ten damage. Patrzcie, ile tych damage'y tutaj wlatuje. W ogóle strzału nie widać, co nie? Ognia no trochę tam widać, jak się przypatrzymy. Ale cały czas, patrzcie, jaki jest damage. I już praktycznie nie ma tych kotków, co nie? Wystarczy, że one się do nas zbliżą i już, już po nich. I tak właśnie sobie farmiłem, farmiłem pieniądze. I też ten duży boss wyrzuca fajny chyba, fajną kartę. Już nie pamiętam jaką, mam gdzieś tam zapisane. Możemy zaraz zobaczyć, może wyrzuci akurat.
Okej, no nie wyrzucił, ale no samo zabicie go daje nam pięćset, plus jeszcze tutaj te cztery bronie, które pewnie też kosztują z tysiąc. Tak, tysiąc za sztukę, więc jak widzicie sporo kasy sobie można uzbierać. I no właśnie zbierając tak sobie kasę i tak, tak dalej robiąc, to wtedy miałem tutaj sto prawie tysięcy. I dzięki temu mogłem się co chwilę odradzać praktycznie na tym bossie. No i dzięki temu go też pokonałem. Dobra, ale może zanim jeszcze te nowe tereny, to jeszcze na szybko sobie przejdziemy Frozen Lake'a, bo Frozen Lake jest o tyle łatwy, że wystarczy... O kurczę, o kurczę, dobra. E, zapomniałem, tak, musimy wyłączyć to coś, żeby automatycznie nie chodzili. W ogóle, coś śmieszne, oni się ślizgają po tym. Dos-, dosłownie jest tutaj mechanika ślizgania się, co nie? Bo jesteśmy na lodzie, o kurczę. Dobra, muszę się odrodzić, bo wpadłem w głupie rzeczy. Dobra, no i jedyne co musimy pamiętać to, że patrzcie, podchodzimy sobie i musimy się jak najszybciej już odsunąć. Dobra, trochę mu zadaliśmy damage'y, on niech tam sobie postrzela tymi soplami, on nas tutaj nie dosięgnie. I właśnie chwila, chwila, ja muszę coś sprawdzić, bo ja mam na tych dwóch łukach, mam katapultę, tak, czy jak ja wło-, włączę katapultę tutaj, gdzie tu jest jeszcze katapul-, katapultę, tak, jak włączymy sobie katapultę, to mamy dalszy zasięg, dobra, chodźmy tymi dwoma ziomkami, gdzie oni są, tym. Czy on będzie mógł go trafić i wtedy on będzie nieśmiertelny? Nie, nie, okej, okej, okej. Okej, katapulta to jest, e, nie. Em, czy to nas zabije? Czy to nas zabije? Nie, okej, dobra. Nie wiem czemu, ale czasami on... O nie, tam dalej są te sople. Dobra, muszę jakoś się przerzucić na drugą stronę. Dobra, okej, jeden zginął, jeden zginął, ale to, że jeden zginął, to nam nic nie zmieniło, bo trójka przeżyła. Dobra, teraz poczekamy. Dobra, bo on ogólnie działa tak, że on strzela dokładnie tam, skąd ten ktoś, kto go trafił, wystrzelił, co nie? I dlatego katapulty są zabójcze, bo po prostu on by nam cały czas nas trafiał. Nawet, nawet jakbyśmy mieli nieskończone katapulty, co nie? Z, z drugiej strony mapy, no tak by tam dosięgnął. No i dobra, i Frozen Lake było tylko po to, żeby przejść, okej. A czy Frozen Lake nam cokolwiek odblokowało w sklepie? Też nie, okej. No to czyli Frozen Lake to było takie totalnie dodatkowa lokacja. No dobra, spoko. Teraz spróbujemy przejść sobie tego Snowfielda dziewięć, tam gdzie są ci z tego, jak to ja mówiłem, z, z Seaside'a. Bo co tutaj ten boss robi? On rzuca kulki. Te kulki są zabójcze. Odrobinkę. Są tyci, tyci odrobinkę zabójcze. A czym jesteśmy zabójczy dla tego bossa? Zabójczy dla tego bossa, oczywiście. I ten boss chyba tylko te kulki rzuca. Dobra, to, to, to wydaje się bardzo łatwy bossik. Kurczę, ale te kulki są odbijające się. Wow, wow, dobra. Włączę sobie autochodzenie już, bo tutaj nie jest to aż tak istotne, żeby nam stali w miejscu, bo tutaj możemy się odsuwać lekko, powoli. Tak w sumie podobnie jak w tym. Jak w tym bossie, co przed chwilą robiłem w tym zamku. To tam właśnie też taktyka była taka, żeby się odsuwać co chwilę.
Dobra, jak on w sumie tak rzuca te kulki w losowych, kierun w losowych kierunkach, to jesteśmy... To nas nie dotknie po, po prostu, dobra. Okej, okay. Straciliśmy dużo kasy na tym, ale przeszliśmy. Wow, patrzcie to, patrzcie jaki skok. Czyżby to... Tak. Ostatni świat. W sensie wiem, że ostatni świat to są jakby dwa światy, ale no... Ostatni świat, który się nazywa Piekło. Ale zanim tam pójdziemy, to jeszcze spróbujemy Beach cztery. Wow, to jest beach. Wow, beache wracają. W sensie plaże, o to mi chodzi. Wcześniej nam, nas plaże zaprowadziły do resortu. Resort, resort, jak wiecie, ma w sobie junk shop. I ten junk shop to jest taki trochę dla śmiechu, nie wiem w sumie o co z tym chodzi do dzisiaj. Są po prostu jakieś, nie, nie jakieś najlepsze bronie. I jedna kosztuje dziesięć razy więcej niż poprzednia, a to są dokładnie takie same dwie bronie, co nie? Wow, co to za nowe świnki? W sensie, to są chyba kotki też, ale wyglądają trochę jak świnki, bo są różowe. W sensie, no, różowe kotki, co nie? Ale no widzieliśmy różowe kotki, jak wyglądają już wcześniej. To są inne po prostu różowe kotki. I one dają dużo kasy, tak, bo ogólnie ten boss to, w sensie nie, nie wiem, czy się powinno tak robić, ale ogólnie ten boss, co ukończyłem w tym zamku, to on był naprawdę mega, mega ciężki. I to nie było wcale takie, wiecie, że za pierwszym razem go pokonałem. To potrzebowałem kilku, kilku prób, kilku modernizacji tych łuków, właśnie zmieniania tego, tych emeraldów i tak dalej. Okej, dostałem jakiś Poison Flail, jakiś tutaj beach, ale taki beach, wiecie, taki już z polskiego. Wow, co to? Kurczę, wy nie macie twarzy, co, co oni są niszczący. Okej, szybki, szybki, ucieczka, szybko ucieczka, mamy zero H P. Dosłownie, dobra. dwa tysiące osiemset kosztowało, okej, trochę się zwróciło. W ogóle pewnie się zastanawiacie, co tu robi ten łuk, ten, ten, ten poison łuk. Czemu ja go nie sprzedałem, skoro mam już cztery tutaj poison łuki? Otóż ten łuk ma w sobie te dwa kryształy. I zaraz wam pokażę dlaczego. To jest bardzo, bardzo ciekawa mechanika. Na potrzeby tego wejdę na Snowfield cztery, bo tutaj bardzo, bardzo też farmiłem na tym levelu, zwłaszcza ostatniego, no zwłaszcza bossa, co nie? Patrzcie. Ten chłop ma tego, te kryształy. Jeden z nich, jeden z tych kryształów daje mu defense, zwiększa mu znacznie defense, a drugi z tych kryształów zwiększa mu block rate. Czyli jeśli no nie zginie w ten sposób, że będzie po prostu spalony przez tego tutaj y, pająka, to wtedy jest praktycznie nieśmiertelny, co nie? Może patrzcie, stoi sobie, ten boss go nawala w nieskończoność, cały czas ten boss go nawala, ale mu się nic nie dzieje. On praktycznie nie traci H P, ja wam pokażę tutaj, jak to wygląda. Defense plus dwanaście, no i block rate czterdzieści procent, co nie? Czyli jest czterdzieści procent szansy na to, że w ogóle nie dostanie obrażeń. No i defense ma plus dwanaście, czyli znacznie większy. Tak, taka, taką taktykę, no muszę przyznać, że podpatrzyłem w sumie na YouTubie, ale te kryształki sam ogarnąłem, gdzie są. E, już nie pamiętam w sumie gdzie, ale wiem, że dosyć łatwo je zdobyć. E, na pewno wiem, że tam, gdzie Starmany były kiedyś, to tam wypadały block rate i chyba wypada block rate z, z trzech znaków zapytania. Tak mi się wydaje, dobra. E, spróbujmy jeszcze raz beach, ale tym razem chodźmy, w sensie ten beach plażowy i spróbujmy od razu bossa.
Może to jest jakiś nieciężki boss, okej. Okej, ci, ci tutaj oni nas zalewają tym. Ale może to nie jest takie złe, co nie? Może, może po prostu oni tak mocno biją. Tak, tak, tak jak myślę, oni mocno biją, ale są mega słabi. A co robi boss? Czy boss w ogóle nas będzie atakować? Czy wystarczy, że będziemy tak daleko od niego i boss nic nie zrobi? Trochę tak to wygląda, no ale plaże ogólnie nie słyną z tego, że są jakoś bardzo trudne, zwłaszcza bossowie. W sensie, no co, na jednej plaży jest duży kwadrat, na drugiej plaży jest właśnie też taki, był taki piorunowy, też ziomek. Aha, dobra, widzę, on rzuca takie gwiazdy, ale te gwiazdy w ogóle nas nie dosięgają, to jest chyba atak na bliską odległość. Pewnie jakbym dotknął tych gwiazdek, to on od razu zginął, co nie? Ale okej. Jeden z najłatwiejszych bossów w grze, muszę przyznać. W sensie przynajmniej dla łuczników. Dobra, nie chcę dotykać tych gwiazdek, nie chcę patrzeć, co one robią. Co tu jest? Forest trzy, what? Gdzie były wcześniej foresty? Ej, wcześniej foresty w ogóle były w pierwszym świecie, albo to jest drugi świat, co nie? Część, część drugiego świata. Tutaj były foresty i tu jest nagle fole, Forest trzy. Sequel do forestów po tylu... Wow! Nowy tileset, nowe kolorki. Mrozowy taki kolorek i tileset taki kwadracikowy, kwadratowy. Trochę, trochę coś przypomina. Tak, tak trochę. Okej, no ale standardowo grzybka. Czemu ja już nie żyję? What? On mnie już tak zatruły? Dobra, zobaczmy sobie bossa. Czy on jest możliwy do wykonania? Bo ja coś, coś czuję, że ta ścieżka jest ciekawsza niż przejście po prostu do piekła od razu. Okej, dużo trucizny, ale da się jej uniknąć. Pokonamy pana droniarza. Okej, który wyrzucił śmieszny kryształek i nie zginę. Okej, nawet nie zobaczyłem, ile zadajemy bossowi. W ogóle tak, śmieszny poziom leveli. Tak, magia plus trzydzieści. Czy to nas interesuje w ogóle? A w ogóle czemu ja mam ten łuk? Ten łuk na truciznę, w sensie, e, jeśli chodzi o to, co nie, ten, ten defense, te, ten łuk, to on jest bardzo spoko na ataki takie zwykłe, co nie? Ale na ataki magiczne to nie działa za, za dobrze, że tak powiem. Więc no, jak już to te, te łuki. Dobra, e, tak, dużo nas kosztuje odrodzenie, tak, w ogóle trzysta on kosztuje ten kamyczek. Dobra, czy są jakieś nowe łuki po przejściu tamtego? Mamy Quad Steel Arrow. To ma czterdzieści osiem do siedemdziesiąt dwa ataku. Ej, co? Ej, to jest, to jest najmocniejsza broń, jaką... Co jest? To ma dwa razy więcej ataku. Nie, co? Trzy razy więcej ataku niż to. Tylko że ja nie mam kasy. Dobra, czyli tak, już wiem, co będzie do następnego odcinka. Czyli do następnego odcinka będę musiał sobie ulepszyć wszystkie ogniste łuki na to i wszystkie te łuki na to. Mimo że ja na te, te łuki już i tak dosyć długo zbierałem. No cóż, tak, tak już czasem bywa. Myślałem, że one będą dobre z tą katapultą. Teraz spróbujmy jeszcze raz tego bossa, bo ja w ogóle nic mu nie zdążyłem zadać, bo tamten droniarz nas wykończył. Chyba. Dobra, teraz jesteśmy bliżej bossa niż droniarza. Eee, nie jest tak źle w sumie. I z tego co widzę, to on te kulki wyrzuca tak trochę z nad, nad siebie. I dzięki temu... O kurczę, dobra, ucieczka, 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 ucieczka i tak. Ataki trucizny, ale sporo mu ataku zadaliśmy, dobra. Myślę, że to jest też do wykonania, przejście tego bossa, ale śmiesznie w ogóle idzie ta droga.
Na pewno nie będzie szło w czarne, tak, no to bez sensu w sumie. Chyba że tu będzie jakiś secret. A może tu jest secret? Nie, chyba nie. Tutaj nic nie ma. Bo patrzcie, bo tutaj, jak ten secret był, to nie, tutaj był taki duży teren niewykorzystany i tak po prostu myślałem, że tutaj coś będzie, nie? A tutaj nie ma czegoś takiego, to jest po prostu nic. Teraz, wiecie co? Forest trzy myślę, że jest do zrobienia, ale to zrobię poza odcinkiem. Snowfield siedem jest dla mnie za trudny. Chodźmy do piekła. Tak, cza-, czas wejść do piekła, bo zaraz nam się kasa skończy, nie będę mógł się w ogóle odradzać, czyli będę musiał skończyć odcinek, bo mi się nie chce robić jakiś, wiecie, farm na odcinku, pokazać jak farmię, bo to jest nudne. Okej, mamy trójkąciki. Co robią trójkąciki? Pewnie biją na atak fizyczny. Czy biją mocno? Niezbyt. Nie biją jakoś mocno. Ale my też ich nie bijemy jakoś mocno. Dobra. Ile oni dają? Stówka za jednego? Nie jest to jakoś fajne. Chodźmy od razu na bossa, bo oni nic takiego fajnego nam nie dają. Chyba że wyrzucają, wiecie, ten łuk po prostu, nie? Okej. Tu myślę, że trzeba będzie... Ta, tu trzeba będzie te łuki, te wiecie, te co odblokowaliśmy dopiero co. Już kupić. Chyba że no odkryję, które to dają ziomki. Pe-, ja zakładam coś, że ci to dają. Właśnie, właśnie te trójkąciki dają te szare łuki. Bo no, jak odblokujemy coś w sklepie, to tak dla przypomnienia, jak odblokujemy coś w sklepie, to to oznacza, że to gdzieś już jest dostępne do zdobycia, tak wiecie, normalnie na mapie. No dobra. A w ogóle nic nie mówiłem o tych kartach. Te karty to po prostu jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent szans na knockback, trzydzieści. Nie wiem, co to robi, ale dwie mi wypadły, wydały się dosyć rzadkie i mam, mam je na zapas, co nie? Okej, piekło to piekło. I fajnie, że to odblokowaliśmy, ale kurczę, będę musiał albo zrobić cięcie, albo będę musiał przejść Forest trzy, bo tak w sumie za dużo ścieżek nie mamy. Możemy spróbować Mountain Top. Próbujemy Mountain Top? Czy próbujemy Mountain Top? Możemy spróbować tą nową taktyką. Czemu by nie? Ta nowa taktyka jest bardzo, bardzo O P. Więc można by, można by spróbować. Dobra. Który jesteś ty? Który to jesteś ty? To jesteś ty, dobra. No i no, i on będzie po prostu zbierał wszystkie ataki na siebie. O ile to nie będzie atak, wiecie, trucizny, ognia albo magii, po prostu jakiejkolwiek. I no. I zobaczymy, czy się uda przejść dalej niż wtedy. Wtedy nawet nie pamiętam, gdzie doszedłem. Wiem po prostu, że te pierwsze w ogóle etapy są tak łatwe, że no, że same się przechodzą. Dobra, mamy forest. To jest trucizna. Trucizna nam trochę już faktycznie coś robi. Tego tutaj muszę uważać. Właśnie tutaj jest to coś, co jest w Hollow Knightie. Nie będę spoilerować, w którym miejscu w Hollow Knightie. Ale właśnie jest coś takiego w Hollow Knightie, że jest boss za bossem, co nie? I wtedy trzeba, no, nie, nie można jakby się odrodzić w pełni. Trzeba to dobrze jakby rozegrać, tak żeby być gotowym na następnego bossa. Czyli nie stracić za dużo... Dobra, gdzie jest ten? Gdzie, on jest tutaj potrzebny, dobra. Trzeba tutaj gdzieś latać nim, żeby on zbierał całe te ataki. Dobra, dobra. I trzeba będzie chyba wyłączyć tego automove'a, automove'a, coś mi się tak wydaje.
Tak, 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 coś czuję. Dobra, ale póki co dajemy radę, to będę się tego trzymać. Właśnie patrzyłem, że na wersji na komputer... O nie, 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 nie strzelaj w nich, nie strzelaj, strzelaj we mnie. O nie, ten już nie żyje. Dobra, szybkie odrodzenie. Okej. Wiem, że trochę kasy się zwróci. Dobra, Mountain Top sześć i tu chyba zginąłem. Tak mi się wydaje. Um, Okej, to jest... To nie jest za dobre. Dobra, wyłączamy automove'a. To jest właśnie mglisty zegarnik. Dobra, szybko odrodzimy jednego typa. Tego też możemy odrodzić. To nie kosztuje jakoś teraz dużo, bo mamy mało kasy. Musimy jakoś pokonać tego zioma. Tego, co strzela pełno tych rzeczy. Tylko że jest odporny na wszystko. Kurczę. Teraz jak to zrobić, co nie? Bo chyba on właśnie też mnie ostatnio zabił, co nie? I jakby tutaj może spróbujemy innym łukiem? Czy te łuki dadzą radę sobie z nim? Czy one dają jakoś dają więcej? Nie chyba. Chyba tyle samo, co tamte. I wszyscy w ogóle zginęli oprócz jednego typa. Jakby ja nie mówię, że to nie jest do zrobienia, co nie? Ale to chyba jeszcze nie jest na mój poziom. Bym musiał te nowe łuki sobie ulepszyć i wtedy byśmy to przeszli. W sensie te steel, steel łuki. Gdybyśmy mieli steel łuki, które zadają trzy razy więcej damage'a niż te Pierce Arrowy, to byśmy to przeszli. Tak to myślę, że, że ciężko było. Teraz będę ich odradzać, póki mam pieniądze, bo i tak mam już mało pieniędzy. Um, I może się uda to przejść, zaraz zobaczymy. Dobra, tego ziomka pokonaliśmy. Dostaliśmy sporo pieniędzy, okej. W momencie, kiedy powiedziałem, że go pokonaliśmy, to akurat nam wszyscy zginęli, co nie? Ciekawostka, dobra. Starmana pokonaliśmy i ten, ten, ten z Mistgrove'a, on zawsze był najgroźniejszy, co nie? W tym Mistgrove'ie, ale przestał już respić tym, tych ziomków, więc już teraz nam nic nie zrobi. Bo jego właśnie główną bronią było nie to samo, że on strzela, tylko to, że on potrafi respić tych ziomków, tych, tych tutaj latających, co nie? To zawsze niszczyło na Mistgrove'ie, chyba że się odkrył, okej, to był mój atak, dobra. Chyba że się odkryło, że właśnie on ma limit tych ziomków, spawnowania tych ziomków. Okej, mam trzech. Trzymają mało H P i jednego tutaj nieżywego. Tak, można mu wystrzelić główkę w, w kosmos. To, to jest bardzo satysfakcjonujące. Wii, dobra, idziemy dalej. Um, czy to jest pustynia? Tak, to jest pustynia. Dobra, który to jest? Tu, tu, ten. Um, Okej, tylko on przeżył. Tak, bo właśnie on miał tutaj zbierać te ataki. On właśnie miał te ataki zbierać. I tu, co to jest ten z Desert sześć albo siedem? Pamiętacie gościa, co chuchał na nas tak, że aż normalnie umieraliśmy od tego? To był Desert... Tak, to był Desert siedem. O jacie, nie? To, to jest koszmar, dobra. Tak, Mountain Top cały czas za trudne. Dobra, stać nas na odrodzenie się i nawet na jeszcze chyba jedno. A więc, to co, próbujemy Forest trzy? Chyba tak, bo Snowfielda na pewno nie przejdę. Hell też raczej nie przejdę, raczej no nie, nie widziałem możliwości, żeby to przejść, chyba że jakąś taktykę wymyślił na szybko. Ale no nie sądzę. Spróbujmy jeszcze raz tego Foresta, bo to jest po prostu coś na zasadzie... Co?
Od czego on tak do, oberwał? Od czego on tak oberwał? Ej, dobra, to nie, to nie było zbyt fajne. Tak, ale trucizna. Trucizna jest tak niszczycielska w tej grze, patrzcie. To, to, to niszczy tak nas, jak ten boss w Desert siedem. W sumie jedno małe dotknięcie trucizny i wszyscy leżą, wszyscy leżą. Rip, dead. Dobra, czyli... Hmm. Teraz jak to zrobić, co nie? Dobra, jeszcze jedną wam rzecz pokażę, zanim zrobię takie jakieś większe cięcie. Mountain Top... Nie, nie, nie Mountain Top. Mountain dwa. Przed Mountain Top jest Mountain dwa. I tu są ci droniarze, co nie? Tam w jednym odcinku, tam tak nazwałem chyba <laughs> właśnie w poprzednim. I są też te kotki. I te kotki są zabójcze, ale tylko jeśli do nas podejdą, bo one robią atak z bliska. Ale właśnie dzięki temu, że mamy te super mega łuki, one właściwie no nic tam nie robią, co nie, te kotki. Sobie tam chodzą po prostu gdzieś tutaj, o, i nic się nie dzieje. I my ich zalewamy tymi strzałami i później z nich wypada dużo kasy. I jeden pieniążek daje pięćset. I to jest póki co najlepsze miejsce do farmienia pieniędzy według mnie. Bo każda taka, każda taka monetka daje pięćset, a tych kotków, patrzcie, ile tu, tu ich jest, co nie? Jak nawet połowa, chociaż połowa wyrzuci z tych, z tych kotków to, tą monetkę, to mamy pięćset za monetkę, to będzie jakieś, nie wiem, dziesięć tysięcy co najmniej, co nie? Już mamy dziesięć tysięcy. Tylko trochę za blisko poszedłem. I no, um, tak, i tutaj, tutaj wtedy farmiłem pieniądze, zbierając na te rzeczy, w sensie na, na rzeczy, na, na, no to sto tysięcy, nie? Dobra, ogólnie kupiłem jeden ten steel łuk i zobaczymy, czy on ich będzie niszczył. Eee, jakby było więcej, jakby ten łuk był ulepszony jakkolwiek. Dobra, możemy go ulepszyć na przykład, nie wiem, katapultą? Um, albo knockback. Nie wiem, możemy zużyć jeden knockback, mam drugi w zapasie. Czy on, czy on w ogóle, jak on w ogóle działa, ten knockback? Jak, jak to, jak to funkcjonuje? Aha, wbija ich w ziemię. Okej, czyli knockback nauki jest bez sensu, bo on po prostu ich wbija w ziemię. Okej, jakby cho- chodzi o to, że patrzcie, tu jest atak pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt pięć, co nie? A atak tego to jest dwadzieścia osiem czterdzieści, czyli no tak no ponad dwa razy więcej ataku, co nie? Czyli, że wystarczy, że będę mieć te łuki, ale z dwoma tutaj miejscami i ulepszę je chociaż jedną z tych kart. I wtedy już będziemy mogli jakby niszczyć piekło. Więc piekło zostawiam na kolejny odcinek i spróbuję jeszcze raz ten las przejść. No parę razy poprzy-, po, po, popróbuję, bo jestem ciekaw, co tu się ukrywa w tym lesie. Okej, już jeden nam padnie. Tak, w sensie no nie padł, ale, ale stracił bardzo dużo H P. Dobra, najważniejsze było wykończyć jednego z tych przeciwników. Wtedy by już, by już było o wiele lepiej. Dobra, już jeden padł. E, dobra, najważniejsze, żeby oni nie byli w chmurze. Dobra. Bycie, bycie w chmurze jest zabójcze. Tak, tak dosyć bardzo zabójcze. Czemu on tam stał? Dobra, jeden ziomek nam tam stał, nie wiem czemu. Dobra, fajnie jakby oni byli tak właśnie rozproszeni. Mimo że będą ginąć co chwilę, to nie będą ginąć jednocześnie. Okej, byliśmy w połowie. To była połowa. Ej, to nie, to nie było tak źle w sumie. Ile, dobra, ile mnie kosztuje? dwa trzysta. Dobra, muszę trochę pozbierać jeszcze na górze.
Dobra, rozwalamy ich po całej mapie. I teraz staramy się każdym z nich tego unikać, co nie? On będzie triggerować tylko tego najbliższego. O nie, już widzę, co robi ten droniarz. Pan droniarz. Pan droniarz tutaj z nami ostro pogrywa. W takie gierki pogrywa, że on nas bombarduje. I on jest bardzo wysoko, więc my go nie dosięgamy, chyba żebym wziął te łuki, które mają duży zasięg. Dobra, nie stójcie w miejscu, kurczę, no znowu to samo. Inny plan. Najpierw eliminuję pana droniarza. Nie wiem, jak ja to zrobię, bo to się czasami generuje totalnie losowo. Dobra, inny plan. W sensie, no, podobny, co nie, ale dałem jedną katapultę i on będzie stał zawsze gdzieś tam na krańcu mapy, a ci pójdą na drugi kraniec mapy. Okej, nie giń. Dzięki. Um, tak, i on będzie spamić droniarza, chyba że zginie od razu, co nie? Okej, okej, bo ogólnie ten boss, ten, ten co teraz go nawalamy tutaj, tych dwóch ziomków, to on nie jest taki zły. Najgorszy jest pan droniarz, który nas nawala, tylko dobra, kurczę. Nie, zginę, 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 śmierć, śmierć, śmierć. Śmierć, dobra, wywalcie stąd, wylajcie stąd, no nie. Okej, odkryłem, że albo kotki, albo droniarze wyrzucają Rubin pięć, co jest bardzo spoko, w sensie do tych nowych łuków, co nie? Że będzie Rubin i będzie... W sumie nie wiem, do tego nie można było dawać bulletów. Kurczę, teraz będę mieć zagwozdkę, co nie? Bo do tego na pewno nie można było dawać do bulletów, ale tamte mają podwójne strzały, czyli to są trochę inne łuki. Dobra, Strength i Dex. Dobra, mamy kolejny level i teraz yy, wracamy chyba jednak do, do poprzedniej taktyki. Po prostu ten, ten fioletowy bosik, ten, ten mini bosik, on musi się pojawić gdzieś dobrze, dobrze, idealnie się pojawił, w idealnym miejscu. Teraz my go rozwalimy. Póki... O, nie, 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 dobra. Póki nas... Chciałem powiedzieć, że boss nie strzela, ale on właśnie zaczął nas strzelać. Dobra, wy, wyeliminowany mini boss, teraz tylko zwykły boss. On jest spoko, on jest bardzo spoko, tylko nie możemy stać w chmurze. Nie możemy wszyscy stać w chmurze, bo śmierć nas czeka. Więc musimy się trochę rozproszyć. On będzie eliminować tego, co stoi najbliżej, co nie? On tak podlatuje do jednego i on będzie go rozwalać. I wtedy musimy go odsunąć. Dobra, dobra, to jest, to jest bardzo intens walka. Bardzo, bardzo intens walka. Dobra, uciekamy. Teraz trochę niech się uspokoi wszystko. A dobra, on w ogóle stoi w chmurze, się odradza w chmurze. Straciłem dużo kasy na próbę odradzania go. Dobra, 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 dobra. Nawalamy, nawalamy. Ucieczka. Okej. Kurczę, za dużo tego dymu się tu pojawia wszędzie. Dobra, spróbuję jeszcze raz go odrodzić. Gdzie on jest? Tutaj. Kurczę, czemu oni się odradzają w tej chmurze? Czemu oni się nie mogą odrodzić gdziekolwiek indziej? O nie, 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 dobra. Dobra, zostało dwóch, zostało dwóch. Ucieczka, uciekajcie, uciekajcie, panowie. Dobra, spróbuję teraz po prostu przeżyć, co nie? Nic nie robimy. Niech on, niech on se strzela. Żeby odrodzić tych typów, co, co zginęli. Nie, dobra, szybko, szybko odradzamy. Wszystkich odradzamy. Kurczę, nie, nie wierzę. Total fail, total fail. Już go mieliśmy. Już dosłownie, kurczę, no.
Tak bliskie to było. Ej, dobra. Jak przejdę ten forest, to ja to dam jakby tutaj to takie dodatkowe, dodatkowe nagranie, że to udało mi się przejść, bo to jest tak trudne. W sensie, no, musi się wygenerować idealnie, żeby ten fioletowy był zupełnie z lewej. I no, i to tyle. Jak się tak wygeneruje, to ja to przejdę. Ale póki co kończę nagranie, bo może mi się skończyć miejsce i może mi się nie zapisać. I no, i w następnym odcinku będziemy odkrywać ostatni świat, czyli piekło. Tak, i to piekło wygląda dosyć ciekawe i to drzewko mnie ciekawi. Ono, patrzcie, jakby tutaj przez ten forest było, co nie? No to się okaże też w przyszłym odcinku, co skrywa to drzewo, co jest w ostatnim świecie, jaką moc tak naprawdę mają te nowe łuki, które są tutaj w sklepie. To się wszystko dowiecie w następnym odcinku, o ile powstanie, bo ta gra się robi trochę za trudna, w sensie trochę za trudna na odcinki, co nie? To jest trochę za dużo bólu, jak na odcinek. Ale no cóż, zobaczymy, co z tego będzie, więc do następnego odcinka. Cześć!